No właśnie, bo wspomniałeś o tym, że e, uczysz się coraz mocniej, żeby walczyć mądrze. I ja tak się zastanawiam, przypomnij mi, ty miałeś jakiś e, bonus w karierze U F C?
Tak, miałem jeden bonus w Kanadzie.
Jeden, jeden. Okej, faktycznie, bo...
W Kanadzie trzy lata temu.
Więc właśnie. Okej, ale właśnie to, że walczysz mądrze, to właśnie to jest taki wybór pomiędzy walczyć efektownie, tak jak lubią w Stanach Zjednoczonych, albo walczyć właśnie skutecznie, czyli tam, gdzie no jednak to zwycięstwo jest, jest, jest bardziej pewne i, i do przodu. I pytanie właśnie, czy, czy masz tego świadomość właśnie, że twoje pojedynki przede wszystkim są właśnie skuteczne i jak ty patrzysz na swoje pojedynki, to czy one tobie się podobają? Pytam o to, ponieważ jest część fanów, która cieszy się ze zwycięstwa, ale właśnie nie, nie uważa, żeby to było efektowne zwycięstwo.
No, wiesz, nie wiem, ciężko mi na to odpowiedzieć, czy komuś się podoba, czy się komuś nie podoba, jak walczę, ale no walczy się tak, jak na to, na, jak przeciwnik ci pozwoli, tak?
Mhm.
Czasami jest tak, że jest dobra walka, bo akurat przeciwnik ci pasuje i jest, jest dobra walka, ale nie możesz do każdej walki wychodzić i iść na wymianę, bo to są takie szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i zawsze możesz przegrać, więc lepiej wyjść do tej walki i być pewien, że masz większe szanse wygrać tam, gdzie ty, to, ty, ty tego chcesz, niż walczyć w grze mojego przeciwnika. No to trzeba też się zastanowić nad tym, bo to ja jestem w oktagonie, ja tracę zdrowie i, i bo ja tam się biję, więc ja walczę tak, jak, tak jak umiem, tak?
Oczywiście, ty ryzykujesz na, na, na samym końcu, ale powiedz właśnie, na przykład z trenerami A T T y, rozmawiałeś o tym, czy w ogóle oni na przykład coś ci sugerowali, powiedzieli zostań przy swoim i po prostu rób to, co jest sprawdzone, czy może jednak chcielibyśmy, wiesz, nagiąć trochę pod kibiców, pod, y, pod kamery?
Ale że co, na pod kamery, że walkę?
W sensie, żeby, żeby na przykład styl stworzyć taki bardziej efektowny. Wiesz, dla mnie najważniejsze jest zwycięstwo, to jest, to jest, to jest numer jeden, ale pytanie właśnie, czy, czy trenerzy są tacy, że oni jednak strategia przede wszystkim i skuteczność i zwycięstwo, czy jednak...
Nie, bardziej trenerzy jest, jest strategia i, i bardziej swoją walkę walcz tak jak umiesz, a nie próbuj, nie próbuj, nie wiem, być crazy i szalony w tej walce, żeby później znowu przegrać albo coś, tak?
Mhm. Mhm. A jak to...
W moich niektórych walkach, więc walczę tak jak walczyłem, po prostu mądrze. To nie, nie martwię się o tym, o to, że mogę stracić U F C czy nie, po prostu walczę i myślę, że póki wygrywam, to nic mi nie grozi. Nie powinienem się siebie w ogóle martwić takim czymś.
Mhm. No właśnie o to mi chodzi tak naprawdę. Yy,
Każda walka jest inna. Z Uriah Hall było bardzo efektowna i to i przegrałem na przykład, tak?
tak.
No, ale mogłem też wygrać, no, no niestety tak było. A niektóre, jedne walki są efektowniejsze, drugie nie, zależy od przeciwnika. Yy, to nie było w tej walce tak, że tylko ja szedłem po nogi i chciałem go przewrócić, tylko po prostu grałem w jego grę. On cały czas spychał mnie, spychał mnie do siatki, yy, robił presję, uderzał dwa ciosy, spychał mnie do siatki i próbował brudnego boksu, co więc ja musiałem to samo, to samo robić, tak, i spróbować swo-, swoich sił, nie?
Mhm.
I no nie wiem, nie wiem, jaki to jest problem w ogóle, nie?
Nie, yy, w, ja,
Wygrałem, wygrałem, wygranych się nie ocenia. Lepiej chujowo wygrać, jak pięknie przegrać, tak?